Nowa edycja programu Taniec z Gwiazdami już wywołuje sporo emocji, a za nami dopiero trzy odcinki. Głośno jest nie tylko o uczestnikach, ale także o gwiazdach produkcji. Na planie doszło do plagiatu i to w wykonaniu Pauliny Sykut-Jeżyny. Czym podpadła gospodyni tanecznego show. Jesienna oferta Polsatu opiewa w wiele nowości, a także powroty znanych tytułów. Jedną z nieznanych dotąd propozycji jest miłosne show Moja mama i twój tata, gdzie gospodynią została Kasia Cichopek. Była gwiazda T V P świetnie sobie radzi u konkurencji także przy porannym programie Halo tu Polsat. Wraz z Maciejem Kurzajewskim witał weekendowych widzów. Na antenę wróciły także nowe sezony Tańca z Gwiazdami i Twoja twarz brzmi znajomo. W obu przypadkach nie brak zaskoczeń ze strony uczestników, jurorów, a nawet prowadzących. Każdy odcinek to spora dawka prawdziwych emocji. Na tym jednak Edward Miszczak nie poprzestaje. Dyrektor programowy podjął decyzję o reaktywacji dawnego hitu Must Be The Music. Muzyczne show wraca w nowej odsłonie z zupełnie nowymi twarzami. Warto więc zadać sobie pytanie, kto zostanie twarzą stacji. Kandydatek jest wiele, a zagrania z ich strony często są dość nieczyste. W drużynie Miszczaka pojawiło się wiele znanych nazwisk. Po masowych zwolnieniach z T V P część dziennikarzy przeszła właśnie do Polsatu, a dyrektor ma jeszcze chrapkę na kilka dawnych gwiazd T V N. Kandydatek na najgłośniejsze nazwisko stacji nie brakuje. Mogłoby się wydawać, że spore szanse ma Kasia Cichopek, która przecież królowała na antenie Telewizji Polskiej. Konkurencyjna stacja rządzi się jednak innymi prawami, a prezenterka musi ostro walczyć o uwagę widzów. Ta od lat skierowana jest w stronę Pauliny Sykut-Jeżyny, która jest główną prezenterką Tańca z Gwiazdami, a niedawno wraz z Krzysztofem Ibiszem zasiadła także na kanapie śniadaniówki Polsatu. Ma jednak ona sporą rywalkę. Widzowie mogą chcieć zobaczyć na ekranach kogoś nowego, a w tej roli dobrze odnajduje się Patricia Kazadi. Wokalistka obecnie daje się poznać w Twoja twarz brzmi znajomo, a już niedługo zobaczymy ją także w nowej odsłonie Must Be The Music. Ma szansę skraść całą uwagę widzów. Paulina Sykut-Jeżyny podjęła ryzykowną zagrywkę, by skupić na sobie uwagę. W ostatnim odcinku tanecznego show bardziej czujni widzowie mogli zauważyć ciekawy element stroju prowadzącej. Paulina Sykut-Jeżyna pojawiła się przed kamerami w stylizacji z czarnymi spodniami, białą koszulą bez rękawów obciętą do pępka oraz dużym krawatem od znanego projektanta Karla Lagerfelda.
Właśnie ten element garderoby mógł wydać się widzom znajomy i to nie bez powodu. Krawatem zainteresowała się niedawno Patricia Kazadi i dwukrotnie wykorzystała go w swoich stylizacjach. Raz sparowała dodatek ze spódnicą podczas pokazu mody, a później pojawiła się z nim na castingach do Must Be The Music. Trzeba zaznaczyć, że piosenkarka pierwsza wylansowała ogromny krawat. Nie wiadomo, czy doszło tutaj do umyślnego plagiatu, czy być może obie gwiazdy po prostu znają się na aktualnych trendach. Trzeba przyznać, że efekt u obu prezenterek Polsatu jest piorunujący.